No i właśnie. Bill debil. Co? Tamte trzy będą musieli. O, dzień dobry. <laughs> No właśnie. No i właśnie, o tym mówię. Siema! Do widzenia. <laughs> Dzień dobry! <laughs> Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry na moim kanale. Dzisiaj gramy w Dead by Daylight. I miejmy nadzieję, że czeka nas rzeź. Także zaczynajmy. Byłem już na nim, byłem już na nim. Dobrze, Bilu debilu, come at me boy. Dobra, dzięki Bilu. Nara Bilu. No, for fucking real. Jeszcze paletą dostałem. Dzięki. Leżeć. Czemu ja uderzyłem? Był dźwięk, jakbym uderzył normalnie w drewno. A uderzyłem przed siebie w powietrze. To już nic nie rozumiem. Dobra, ale pierwsza powieszona. Niestety zrobili pierwszy silnik. Ale to tylko początek, więc na spokojnie. Mocno robią, nie? Kurde, palecioka nie zepsułem. O, już ma dwójkę. O, to fajnie. Widać, że dobrzy gracze grają. Ha, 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 Bilu! Bilu! Ha, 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 Bilu! Welcome to the new... O Jezu, ale dobrze, dobrze zrobiłem. Dobrze, że nie trafiłem, bo teraz mogę go powalić. Jezu. No i właśnie. Bill debil. Zdążymy, nie? Zdążymy. <laughs> Luda. Muszę się skopać. No nie, no wiedziałem, no. No muszę skopać ten silnik, żeby tak. Wywalili mi haka? A to był sens jakiś? Czy tylko po punkty? Ten tam sobie biegnie. Odciąga mnie od tego silnika, niedobrze. Tu już nie ma palecio, tu już nie ma palecio. Serio? <laughs> Siema, panienka. W ogóle ona na hita jest? A, to była ta ranna. Uuu, tam lagi. Nie wiedziałem. Szczerze, nie wiedziałem. Dobra, paletę rozwalmy. Let's go z kolejnymi. Cześć, się dopiero rozpoczyna teraz. Jak już macie coraz mniej osób. Tamte trzy będą musieli. O, dzień dobry. <laughs> No, chodź tu, wracaj. Do nogi szybko, kundlu. Jeden z drugim. Aj, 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 wiedziałem, że będzie stała, wiedziałem. No. Niestety niewiele jej to dało. No właśnie. No i właśnie, o tym mówię. Niestety zrobili silnika. Niestety dali radę zrobić, ale teraz mam prostą linię do silniku, więc najłatwiej nie będzie. Słyszę. Słyszę Billa. Tu jest. Tu jest Bill. Gdzie on? Co on robi? Siema, Billu. No! Billu! Nie denerwuj mnie. Kundlu ty. Ty kundlu. Wow, jak się odbiłem śmiesznie. I pyka, bu. I let's go! Dawać z nimi. Nastraszyła mnie trochę, no. Nie powiem, nie powiem. No nie, bez przesady. Ile razy można. A gdzieś tu Bill uciekał, kurde. Bym go znalazł chęcią. Siema. Czy ona ma... W sumie? Na chuj mi ta moc, jak jej nie używam. Dobra, wiem gdzie są. Tamto jest dobre, zostawmy na koniec, bo długo będziemy lupować. O, zeskoczył Bilek, jak miło, dzięki Billu. Dzięki Billu. Ja mam jeszcze Noeda przyszykowanego, nieźle. Co ten Bill robi? Szalał. Okej. Mogłem go zrobić, ale nie pomyślałem. Spoczko, spoczko.
No czemu tak wolno? Co ona ma? Ja brałem przecież addona, żeby się szybciej wiglowała. Ona tak wolniutko. No nie no. Ilu, żeby tak, żeby aż tak, a w ogóle nie wiem dlaczego. Ja już nie pamiętam, co mnie tepło, widzieliście to? Kurwa. Nie pamiętam, jakiego perka wziąłem na to, żeby ten... A, bo ja mam perka, że oni jak wejdą do tego, no tak, ja głupi jestem. Bo jak wejdą do, no jak to się nazywa? Do szafy, to wtedy są na hita. Dlatego popełnili kolejny błąd, który skończył się tragicznie dla drugiej osoby. Dobra, tu nie ma. Siema. Will you come down on your own? Dobra, no idę, idę. Tam jest. Łapać gnoja. Zrobić jej Avada Kedavrę. O, o. O Jezu. Musiała tego Dead Harda mieć. To jest takie oczywiste, że ona będzie go mieć. <laughs> Dostała. Weź no. Już nie będę się bawił z tą pół godziny. Bez przesady. Bez przesady. Siema! Do widzenia. Kurde. Ale mnie zdenerwowało. Ale mnie zdenerwowało. Za karę masz na haka. Ona pierwszy raz dopiero wisi, to niedobrze. O, tutaj było robione. Oj, oj, oj. Dopiero zaczęte nawet. Dobrze. O. Ach, poszła ściągnąć. Tak coś przeczułem, że może się stać, ale nie chciałem kampić. Bo taki nie jestem. No chyba, że mnie zdenerwują, to wtedy zmienię zdanie. Wolałem tą nieranną. No ale dobra. O nie, no Sara. Wziąłem sobie tego perka na lepsze range, znaczy perka addona. Więc ciężko będzie. Dobra, który hakus będzie dobry? Ten chyba będzie dobry, co? Lubisz ten hak, nie? I teraz pytanie, czy ona się zdupi, żeby tylko tamta wygrała, czy jednak nie? Tutaj, tutaj, już biegnie, już, już biegnie, już. Dobra, mamy cię, w końcu. Siema. Siema. Dobra, lecimy.
Tu jest druga? Tu jest druga. Siema. <laughs> Leżeć psie. Dobra, tamta skończy prawdopodobnie silnik. Jeżeli ona będzie ostatnia, która ucieknie, to się zdenerwuję lekko. Dobra. I to było ostatnie powieszenie, jakiego potrzebowali ludzie. O, Deja! Fantastycznie. Ale miałem farta. Poszedłem akurat tam, gdzie ona jest, no. Miło. Siemandero. No dobra, idziemy po tą w końcu. Idziemy po nią. Ale to jest wkurzające. To miejsce jest minimalnie... O. No to kurde, koniec. Szybciusio. Wieszaj. No niestety, zrobiła silnika i chyba nie zdążę dobiec. Siema! Siema! <laughs> Dzień dobry! <laughs>
12 seconds later.
No nie doniosę jej chyba. Dawaj, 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 końcóweczka, końcóweczka, końcóweczka. Kurwica, no! No już! Ja pierdzielę, jakie to głupie było. I to <laughs> jeszcze totem się zrespił tutaj. Jaki to jest kur... Nie part. Nie no kurna, gówno totalne, jeśli chodzi o respienie się haków w tym, ale spoko, spoko. Była na ostatnim hooku, więc przeżyję ten jeden raz. Uff, <laughs> ale był dobry mecz. Jednak była rzeź. Jednak była. I to dzięki tej pierwszej osobie, która od razu sobie dwójkę założyła. Nieźle. Dobrze. Było git, było git. Także kiwania.